Hej, cześć, ja jestem Malina i witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale. To jest seria Projekt Gruz, a dzisiaj zamontuję ducktail od firmy Flex Master. Zapraszam na film.
Więc chodzę wściekły!
Na samym wstępie chcę podziękować firmie Flex Master za wsparcie mojego projektu. Bardzo dziękuję. I właśnie w tym miejscu kilka słów o tej firmie. Flex Master zajmuje się produkcją tulei poliuretanowych, regeneracją zawieszeń, a także właśnie produkcją spoilerów. W opisie tego filmu zamieszczam dane kontaktowe, numer telefonu, adres e-mail oraz link do strony internetowej. Tam znajdziesz ich pełną ofertę również na Allegro czy O L X-ie. Co ważne, nie zajmują się oni produkcją tylko i wyłącznie części do B M W E trzydzieści sześć. Produkują także części, które znajdują zastosowanie w offroadzie czy w samochodach klasycznych. Ale dobra, skoro część oficjalną mamy za sobą, zróbmy to, na co wszyscy najbardziej czekamy, a chyba w szczególności ja, czyli lecimy rozpakować paczkę. Tak wygląda paczka, biorę nóż i pora to rozpakować. Już widzę, że są wlepki, a wlepki wszyscy bardzo lubimy. Dobra, trzeba to wyjąć. Sporo wlepek. Może zrobię jakieś rozdanie, ale o tym najwyżej na koniec filmu. Tutaj jest tak, duża wlepa na folii transportowej, którą pewnie nakleję gdzieś tutaj. Teraz to zdejmę i zobaczymy, jak się to prezentuje w całości. Powiem wam, że miałem w planach to od razu malować, ale to wygląda na tyle dobrze, że nie wiem, kurde, czy jest sens się teraz z tym bawić. Swoją drogą zastanawiam się też, czy zostawić go czarnego, czy pójść w kolor nadwozia. Także dajcie znać w komentarzu. Ja to gdzieś wezmę pod uwagę, no i może w przyszłości właśnie będę go lakierował. Paczka rozpakowana, ducktail prezentuje się naprawdę bardzo dobrze, dlatego póki co nie będę go lakierował. Montować będę oczywiście na nity. Ja już jestem przebrany, zaopatrzyłem się w wiertło oraz paczkę nitów. Wiertło pięć milimetrów, nity cztery i osiem na dziesięć milimetrów i mam nadzieję, że to pozwoli mi zamontować w pożądany sposób tego ducktaila. Zaraz się przekonamy.
Całość sobie wstępnie przymierzyłem. Chwyciłem to na taśmę, żeby teraz skorygować te odległości. Ważne jest, żeby tutaj dobrze odtłuścić tą powierzchnię, bo inaczej taśma się nie chce kleić i może wam to spaść. Za moment, jak już będę miał to odpowiednio ustawione wszystko, no to polecę z pierwszym nitem tutaj i następnie do zewnątrz.
It sound right, boy.
Dobra, trzy nity już te centralne od góry mam posadzone, więc odklejam taśmę i jadę dalej.
It sound right, boy.
Spoiler jest już zamontowany, ja ponownie się przebrałem. Montaż jest banalnie prosty, dlatego specjalnie nie rozwodziłem się na temat tego, jak to zrobić, ponieważ to tak na dobrą sprawę kilka dziur i kilka nitów. Dobra, tutaj jeszcze muszę dodać jedną rzecz, o której zapomniałem w trakcie kręcenia, że jeśli chodzi o montaż, to tak na dobrą sprawę polecałbym albo nitonakrętki lub jakieś wkręty, ponieważ nieumiejętny montaż na nity może sprawić, że można taki spoiler po prostu uszkodzić, tak? No i jeszcze jedna kwestia, bo bardziej wprawne oko dopatrzy się, że może on nie dolega do końca idealnie, ale to tylko dlatego, że jest on po prostu przystosowany pod nadwozie typu coupe, a ja mam sedana. Dobra, wracamy do filmu. Teraz pora na naklejki. Ducktail zamontowany, wlepki naklejone. Całość prezentuje się w ten sposób. A co do wlep, to tak jak mówiłem na początku, mam tutaj jeszcze kilka wlep od Flex Master. Mam też jeszcze wlepy gruz jest gruz. A ponieważ zbliżają się święta i to jest czas prezentów, to postanowiłem, że zrobię losowanie, w którym wybiorę ze dwie osoby, które dostaną ode mnie właśnie taki zestaw wlepek. Jedyne co trzeba zrobić, to subskrybować ten kanał i napisać jakiś komentarz pod tym filmem. W tym odcinku to byłoby na tyle. Dziękuję bardzo, że zobaczyłeś do samego końca.
No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Aha, ostatnio wleciał film ze złotym polonezem, więc jeśli jeszcze go nie widziałeś, to koniecznie sobie nadrób, bo szykuje się nowy gruz, który będzie nietuzinkowy, no i będzie się działo. No to co? Do następnego. Cześć!